Z marszu porobię. Dzieweczka do laseczka, do zielonego, aha, do zielonego, aha, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo czarnego, aha, bardzo czarnego. Razem wszyscy! Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem
Takiego zamieszania w tym miejscu to już chyba ponad rok nie było. Nie rozumiem jednej rzeczy. Tutaj przyjeżdżają wędkarze, przyjeżdżają miłośnicy ryb, a dzisiaj co się dzieje?
E, dzisiaj mamy piknik rodzinny, e, mnóstwo atrakcji, bardzo dużo dzieci, e, bardzo dużo e, osób, które przyjechały właśnie w niedzielę do nas wypocząć, dobrze się pobawić. E, z atrakcji, tak jak widać, zamki dmuchane, e, mamy przejażdżkę konną, zaraz przyjedzie wóz O S P Jaroszowice. E, dodatkowo mamy animatorki, mnóstwo nagród, mnóstwo konkursów, no także jest co robić. Pogoda na szczęście sprzyja, chociaż rano się tak nie zapowiadało, ale teraz naprawdę pogoda jest super, ludzie jak widać dopisują, wszyscy się fajnie bawią, także jesteśmy zadowoleni.
Powiedział pan bawić się, ale z tego co ja się orientuję, to tutaj mnóstwo przyjechało dobrze zjeść.
E, to oczywiście swoją drogą. E, rybka, jak wszyscy mówią i mają rację, najlepsza w okolicy, świeża ryba, przynajmniej nasza, z naszej hodowli, to jest najważniejsze z tego wszystkiego. E, rybki nie braknie, także ile by ludzi przyjechało, może nie będzie gdzie siedzieć, ale rybki na pewno nie braknie.
Bo powiedzmy od razu, że za, nasz, za naszymi plecami, za tymi drzewami to są stawy hodowlane, gdzie nie tylko hodowane są ryby, ale można je również łapać na wędkę.
A czyli akurat już od tego roku mamy modernizację, rekonstrukcję delikatną obiektu. E, póki co łowisko zostało zlikwidowane, e, póki co rybki e, no nie można po prostu połowić, została smażalnia, do której serdecznie zapraszamy, e, ale sprzedaż e, żywych ryb jest tak samo jak w latach ubiegłych.
Jakie ryby tu można zjeść?
E, my polecamy karpia, polecamy jesiotra i polecamy pstrąga. Są to rybki z naszej hodowli ekologicznej, także na pewno będzie wszystkim smakowało i
Karp królewski.
Oczywiście, karp królewski, tak jak, tak jak zawsze było i, i pod tym względem się naprawdę nic nie zmienia.
Kiedy tu w ogóle do was można wpaść już poza niedzielą, poza sobotą?
E, mamy czynne od wtorku do niedzieli, poniedziałki są wolne, tak jak to było jeszcze w poprzednich latach. E, mamy nadzieję, że w najbliższym czasie uda się nam zrobić tak, żeby już było cały tydzień, czyli siedem dni w tygodniu. E, w godzinach e, bufet jest otwarty od jedenastej do dwudziestej, a w miesiącach wakacyjnych do dwudziestej pierwszej w soboty i w niedzielę.
A czy wędkarze mogą mieć nadzieję, że kiedyś wrócą z wędkami na łowisko?
My też mamy taką nadzieję, żeby im umożliwić taką, taką opcję. Tak jak mówię, jest lekka modernizacja, lekka rekonstrukcja całego przedsiębiorstwa. Zostały podjęte takie, a nie inne kroki. Mam nadzieję, że są to dobre kroki, które będą na pewno owocować i procentować w przyszłości.
Tak, Wygodnie siedzimy. Nóżki szczemiona.
A hitem jest ta kula, prawda?
No, w sumie tak, no bajkowe są też różne. Akule tak. Akule. Akule się świecą, ale nie ma efektu, że się świecą.
Nie ta pora. A za naszymi plecami spod igły nowy bojowy wóz O S P w Jaroszowicach. On w remizie Jaroszowica stoi już od dłuższego czasu, ale to pierwsza okazja, by porozmawiać z, z naczelnikiem, panem Bogusławem Brańką, naczelnikiem O S P w Jaroszowicach. Piękna nowa maszyna. Zabawka czy
Bardzo dziękuję. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak było powiedziane już na wstępie, jest to nowy nabytek naszej O S P. Zawitał do naszej strażnicy szóstego listopada ubiegłego roku. Przyjechaliśmy z Bielska. Szkoda tylko, że okres pandemii troszeczkę zniweczył nasze plany i zamierzenia, ale myślę, że wszystko jest przed nami.
samochód blank nowy, a wyposażenie to jest, z tego co się orientuję, wasze.
Tak, zdecydowanie wyposażenie jest nasze. Ten pojazd przyjechał bez wyposażenia. Koszt tego pojazdu ponad osiemset siedem tysięcy. Jest to funkiel, nówka nieśmigana.
osiemset siedem tysięcy, sporo kasy, skąd tyle może wziąć straż pożarna w niewielkiej w sumie miejscowości?
Proszę Państwa, gdyby nie urząd, gdyby nie pan burmistrz, pan Bartosz Kaliński, no sądzę, że dzisiaj nie byłoby nas tutaj, albo bylibyśmy jeszcze tym naszym starym, wysłużonym, zasłużonym Jelczem czterdziestoczteroletnim. Oprócz Środków pozyskanych z Urzędu Miasta pozyskaliśmy również pieniądze z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, jak również środki własne, gdzie tutaj zainwestowaliśmy w kwotę pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych z naszej kasy O S P.
Mieszkam niezbyt daleko od waszej remizy, często słyszę ryk syren wzywający strażaków do akcji. W jakiej akcji najczęściej bierzecie udział, bo to jest dość często.
Tak, proszę Państwa, jesteśmy jednostką systemową, czyli jesteśmy w tym systemie ratowniczo-gaśniczym, gdzie tutaj wyjeżdżamy praktycznie w pierwszej kolejności do tych zdarzeń, które są na terenie Jaroszowic. Natomiast przekrój tych zdarzeń jest bardzo różnorodny poprzez y, działania y, związane z ulewami, z y, gradobiciem, wiatrem, pożarami czy pożarami traw, którym w ostatnim okresie czasu jest zdecydowanie mniej. Także tutaj przekrój tych zdarzeń jest różnorodny.
Widzę was również przy wypadkach ulicznych.
Tak, no jeżeli jest taka potrzeba rzeczywiście tutaj, czy kolizje, czy wypadki drogowe, trzeba tutaj wspomnieć o tym, że przez Jaroszowice przecież przebiegają dwie drogi krajowe, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt dwa, gdzie tutaj no, ta mobilność z naszej strony jest naprawdę duża.
Co się życzy strażakom, gdy jest spokój w remizie?
Co się życzy? Na pewno jest takie życzenie, że ile wyjazdów, tyle powrotów w pełnym składzie.
Wycina się na przykład drzwi i się wyciąga jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś poszkodowanego.
S W D Forma Gym. Zajmujemy się zajęciami takimi jak e, boks, e, kickboxing, mamy też zapasy, mamy też e, grappling, no i M M A. Co prawda M M A no to są właśnie wszystkie te płaszczyzny, wszystkie te formy tych treningów. No i będziemy chcieli Wam takimi etapami pokazać, na czym to dokładnie u nas polega. Inni załapią dopiero po trzech miesiącach, ale wiadomo, jak są zajęcia e, zorganizowane, że grupa, no to wszyscy idziemy równo, nikt tam nie wyprzedza drugiego, tylko żeby awansować, no to musi cała grupa tak jakby równo z materiałem iść do przodu, no i wtedy przechodzą sobie na grupę bardziej zaawansowaną.
Pierwszą konkurencją będzie bieg w slalomie. Potrzebuję dwie osoby z rodziny, do drugiej rundy kolejne dwie. Więc z każdej rodziny dwie osoby, dobra? Start! Środkowa. Idziemy, idziemy, idziemy i slalom, chodź. Slalom.
Dziewczyny! Ej, Helena, chodź!
Slalom!
Basia! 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 Basia!
Dalej, dalej, dalej! Dalej! Brawo, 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 Basia!
Basia pije, tańcuje, jak przyjdzie noc, wędruje, jak przyjdzie noc, Wędruje, Bobasiar pije, tańcuje, jak przyjdzie noc, to wędruje, jak przyjdzie noc, to wędruje. Koszula na nim stargana, cztery niedziele nieprana, cztery niedziele nieprana. Koszula na nim stargana, cztery niedziele nieprana, cztery niedziele nieprana. Cztery niedziele dziś piątą, cztery niedziele dziś piątą, siarkę przeklętą, siarkę przeklętą. Cztery niedziele dziś piątą, siarkę przeklętą, siarkę przeklętą. Dobry, można?